Jesteśmy w samym centrum Londynu na Leicester Square. Po lewej stronie znajduje się największy na świecie sklep MMS. No to idziemy na zakupy. wypełniają aż 4 piętra i sklep liczy ponad 3000 m2. MMS World. Znajdziesz największą na świecie czekoladową ścianę z ponad setką zestawów cukierków MMS. I don't understand that we get one chance, one chance